Dzień dobry Państwu. Jakiś czas temu popełniłem filmik na temat podnoszących się, a raczej predykcji e, odnośnie podnoszących się wód i oceanów, czy ich poziomów, poziomów wód i oceanów. No i wtedy taki rzuciłem nieśmieszny żart prowadzącego, że jak nam się podniesie tutaj woda, to odetnie ten kawałek ziemi, no i będziemy mieć wtedy <clears throat> wyspę Wolin. Ktoś bystro zauważył w komentarzach, że już my ją poniekąd posiadamy. Więc tak, zgadza się. I pomyślałem sobie, a co gdyby się pochylić nad tematyką wysp generalnie, globalnie i przelecieć, co my mamy, co świat posiada, jakie są największe, jakie są najmniejsze wyspy, no i jakieś tam jeszcze ciekawostki przy okazji. Jeżeli kogoś zainteresowało, to zapraszam zaraz po przerywniku filmowym, którego nie posiadam, jak i czołówki, i jak i niczego innego, co by przykuło mm, uwagę gawiedzi. Ale zacznijmy od ciekawostki historycznej, ponieważ nasz kraj został gruntownie przemodelowany po drugiej wojnie światowej i przypadły nam, to się chyba nazywa fachowo, dwie wyspy w linii morskiej, czy jakoś tak, bo generalnie wyspy można podzielić na te rzeczne, śródlądowe, jakieś morskie i tak dalej, więc mamy wspomnianą wyspę Wolin i Uznam. Ale ta wyspa Uznam jest no, częściowo, czy w dużej mierze niemiecka. I pech chciał, że na tej wyspie leży niemałe miasteczko o nazwie Świnoujście, które nie wiem, czy wiedzieliście, ale po drugiej wojnie światowej nie miało dostępu do słodkiej wody. I tu przyznam szczerze, nie wiem, nie pamiętam, nie doczytałem, nie sprawdziłem, ale jak ktoś wie, na jakich zasadach ten cycek został oddany, bo Niemcy go przekazali Polsce po wojnie, gdyż albowiem granica szła gdzieś tutaj, a zrobili to po to, żeby był dostęp do stacji wodociągowej i żeby Świnoujście miało dostęp do słodkiej wody. Odbyło się to na zasadzie jakichś porozumień dwustronnych, ale przyznam szczerze, nie wiem, nie pamiętam, nie doczytałem, czy myśmy to kupili, czy oddali kawałek ziemi za, za, za ten cyceczek. Nie wiem, nie pamiętam, nie znam się. Generalnie, jeżeli ktoś chce listę wysp polskich, to zapraszam do odnośnika, a jeżeli ktoś chce dalej słuchać na temat wysp globalnie, to zapraszam. I To jest zestawienie największej wyspy, czyli Grenlandii, z najmniejszym kontynentem, który w moim subiektywnym, osobistym mniemaniu też powinien być traktowany jako wyspa, ale co ja się będę wymądrzał. I Grenlandia posiada, czy ma powierzchnię dwóch milionów stu tysięcy kilometrów kwadratowych, gdzie Australia ma tych kilometrów siedem kropka sześć. Więc tak z grubsza załóżmy, że Grenlandia to jest jedna trzecia mm, Australii. Ale gdyby się ktoś zastanawiał, ile generalnie wysp jest na świecie, nie wiem, nie liczyłem, ale wiem, że na przykład Japonia ma tych wysp sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt dwa. To całkiem sporo w porównaniu z nami, ale na miejscu dziewiątym, bo jeszcze nie wiem, czy się Państwo dowiedzieli, czy domyślili, że to będzie takie top ten. To na miejscu dziewiątym jest China, sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden wysp. Na kolejnym Filipiny, siedem tysięcy sześćset czterdzieści jeden. Na kolejnym wspomniana już Australia, byliśmy tu, osiem tysięcy dwieście dwadzieścia dwa wyspy. I teraz naprawdę jest prze-, przeskok jak w funkcji wykładniczej. Indonezja z, uwaga, siedemnastoma tysiącami pięciuset ośmioma wyspami. Kolejne jest U S A, osiemnaście tysięcy sześćset siedemnaście. I teraz znowu można powiedzieć, wracamy do, e, funkcji, mm, wykładniczej, bo Kanada pięćdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć wysp i obiecuję, że jeszcze do Kanady w tym odcinku wrócimy, ale ponieważ funkcja przyspiesza, Finlandia, no i to już jest pudło, to już jest trzecia pozycja, bo tych wysp ma sto siedemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset czterdzieści siedem wysp. I zanim przejdziemy do miejsca drugiego, ciekawostka, albo dobra, ciekawostka będzie przed miejscem pierwszym, żeby jeszcze Państwa trzymać w niepewności, bo na miejscu drugim jest Norwegia z wyspami w ilości dwustu tysięcy trzydziestu dziewięciu od początku, dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy pięćdziesiąt siedem. I teraz wspomniana ciekawostka, że wyspy w Europie stanowią siedem procent lądów. Tada! A na miejscu pierwszym Szwecja, dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt wysp. I teraz konia z rzędem temu, kto, nie wiem, popełnił doktorat czy coś i musiał to wszystko zliczać. Popatrzcie, to wyglądają jak pryszcze u nastolatka. Gdzie? Dobra, nie wiem, czy to się liczy, ale to już chyba tak. I to ma wielkość Metrów osiem. Ktoś to musiał zliczyć. Wątpię, żeby nazwać, bo by, chyba by mnie pogięło, jakby miał ćwierć e, miliona wysp nazwać. My mamy ich kilka dziesiąt, to sobie możemy nazywać, ale jak ktoś ma setki tysięcy, no to już się generalnie jest, jest hurtownikiem. Ale ta wyspa ma osiem metrów. A jaka jest najmniejsza zamieszkana wyspa na świecie? I to jest jedna z kończących ten odcinek ciekawostek. Wyspa o jakże prześlicznej i dosadnej nazwie Just Enough w stanie Nowy Jork, zakupiona w okolicach połowy zeszłego wieku. Ja to odsunę tak, żebyście Państwo zobaczyli, gdzie to jest. New Jersey, gdzie jest tu New York. To jest stan Nowy Jork na pograniczu z Kanadą i ta wysepka ma metrów trzysta, trzysta, trzysta. E, miało być dla Państwa, i tutaj też jest ironia, Sizeland, e, może nie ironia, ciekawostka, dla Państwa Sizeland taką e, odskocznią, taką nazwijmy to daczą, na, na jakieś weekendowe wypady, a stało się atrakcją turystyczną, więc tam spokoju podejrzewam, że nie uświadczą, gdyż albowiem też to zostało wpisane do rekordu, do rekordu, do Księgi Rekordów Guinnessa, e, która, nie wiem czy wiedzieliście, powstała na kanwie sprzeczek, dyskusji w jednym z, nie pamiętam czy to był angielskim czy irlandzkim pubie, to musiałbym doczytać. Chłopaki się po prostu przy piwie przekomarzały, co jest większe, co jest mniejsze. No i tak powstał pomysł na <clears throat> teraz poniekąd biznes, Księgę Rekordów Guinnessa. Ale wracając do Just Enough wyspy, to naprawdę fajny przybytek, który to zdetronizował, albo obecnie jest już jedynym najmniejszym, jedynym najmniejszym zamieszkałym, najmniejszym zamieszkałym skrawkiem lądu, gdyż mm, gdzieś do końca lat dwutysięcznych, chyba do siedemdziesiątych, jak mnie pamięć nie myli, najmniejszym zamieszkałą, najmniejszą zamieszkałą wyspą był Bishop Rock, czyli Bishop to jest chyba biskup, jak dobrze pamiętam, Rock, skała, kamień, lighthouse, czyli latarnia, która jest u wybrzeży Anglii. A, i ciekawostka do ciekawostki, ta latarnia ma czterdzieści dziewięć metrów wysokości, a nigdzie nie znałem, nie znalazłem wielkości wyspy i bawiąc się narzędziami Google'a wyszło mi, że ta wyspa ma tak czterdzieści dziewięć, może pięćdziesiąt metrów kwadratowych, więc wysokość koresponduje z powierzchnią wyspy. Ale żeby, żeby nie było, Wyspa Tal, nie ci panowie, tylko wyspa, to jest incepcja, gdyż albowiem jest to wyspa na jeziorze, na wyspie, które jest na jeziorze, które jest znowuż na wyspie. Moszna? Moszna. I to jest chyba część Filipin, jak mnie tutaj pamięć nie myli. Ale ponieważ to nie jest nie jedyna taka wyspa, tylko druga już jest mniej taka sexy i nawet zdjęcia satelitarne są rozmyte. Wierzcie lub nie, ten bobek to też jest wyspa, to jest jeziorko, to jest wyspa, która jest, i to jest już większa struktura, bo trzeba naprawdę dużo oddalić. O, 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 jest na tejże wyspie, a ta jest częścią Kanady. Ale piękna klamra. Mówiłem, że tutaj wrócimy. I tym pozytywnym akcentem chciałbym Państwa pożegnać. Ja zwiększyłem swoją mizerną, ale już jakąś tam wiedzę na temat wysp, a Państwa mam nadzieję, że zaciekawiłem. A kolejna, kolejny odcinek, jeżeli powstanie, to będzie jak wyspy wpływają na ekonomię państw i na ich wyłączne strefy wpływu. I tutaj tak zwany spoiler, spoiler alert. Portugalia naprawdę, rusycyzm, uwaga, dzierży palmę pierwszeństwa, jeżeli chodzi o tego typu mm, wykorzystanie wysp. Może nie tyle wykorzystanie, co mm, czerpanie profitów, benefitów, chociaż nie benefitów, nie, nie, profitów z poszerzania swojej ekonomicznej strefy wpływów. Ale do tego jeszcze wrócimy. Dziękuję serdecznie i życzę miłego dnia. Do widzenia.